Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na demofarmie w Wymysłowicach. Demofarma zlokalizowana bezpośrednio przy obwodnicy Inowrocławia. Stąd pewnie odgłosy samochodów, ale ta demofarma jest przy obwodnicy Inowrocławia z tego powodu, że jeżeli jeździcie tą trasą, możecie podziwiać nasze cztery czołowe odmiany pszenicy, które tutaj się znajdują. A dlaczego jesteśmy na demofarmie w Wymysłowicach? Już trzeciego czerwca, za tydzień we wtorek, startujemy z naszym tournée po całej Polsce, po wszystkich demofarmach, na których będziemy prezentować najnowsze odmiany pszenicy ozimej, które znajdują się w naszej ofercie, czyli dobrze znany Państwu R G T Diplom, odmiana Maxus, nowość odmiana Alabama i nowość K W S Jubilum. Na demofarmach również zlokalizowane są odmiany rzepaku. Nowości w naszej ofercie to między innymi nowość R G T Ceos, a także znane szlagery, czyli L G Arnold oraz Zeus. To wszystko na naszych demofarmach, także zapraszamy, żebyście zapisali się jeszcze na wydarzenia na Facebooku, zerknęli na naszą mapkę i przyjechali do nas podziwiać te super odmiany, a także posłuchali, co mamy do powiedzenia odnośnie technologii i problemów, z którymi borykaliśmy się w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Także z Wymysłowic startujemy trzeciego czerwca. Do zobaczenia w całej Polsce.